Szanowni Państwo, nazywam się Weronika Zofia Wilkosz i staję dziś przed Państwem w innej roli niż ta, w której mieliście możliwość poznać mnie w ciągu ostatnich dwóch dekad. Wielu z Państwa, mieszkańców miasta i gminy Chorzele, wie, że od dwudziestu lat pełnię funkcję dyrektora szkoły w Chorzelach, nauczyciela i wychowawcy dzieci. Lecz oto teraz, gdy podjęłam decyzję o dalszej służbie społeczeństwu, kandyduję na stanowisko burmistrza, aby swoje umiejętności, doświadczenie, kompetencje w zarządzaniu oraz wolę pracy na rzecz naszego wspólnego dobrostanu wnieść jako aktywa dobrego lidera ponad dziesięciotysięcznej społeczności miasta i gminy Chorzele. Szanowni Państwo, pragnę powiedzieć o czymś nie mniej ważnym niż cele i strategie rozwojowe dla gminy, a mianowicie o stylu sprawowania urzędu burmistrza. To może wydawać się mniej ważne, ale zwróćcie proszę uwagę na sposób komunikowania się urzędu z obywatelem. Chcę, żeby każdy, kto przychodzi do urzędu miasta i gminy, czuł się szanowany i wysłuchany przez kompetentnego pracownika. Nie każdy ludzki problem jest możliwy do rozwiązania od ręki, ale klarowność informowania, życzliwość i poszanowanie godności klienta urzędu jest możliwe w każdym przypadku. W urzędzie zarządzanym przeze mnie jest to możliwe od pierwszego dnia służby samorządowej. W szczególny sposób zamierzam wesprzeć rolników szukających pomocy w wypełnianiu dokumentów lub prowadzeniu korespondencji urzędowej. Nie osobiste ambicje i nie zaszczyty motywują mnie bowiem do kandydowania w wyborach samorządowych, lecz życzliwość wobec współobywateli i troska o nasz wspólny los, o teraźniejszość i przyszłość naszej małej ojczyzny. Dlatego zamierzam służyć Państwu z zachowaniem zasad etyki, w sposób jawny i otwarty na konstruktywną krytykę w sytuacjach różnic czy sporów. Wiem, że szanowanie odmiennych racji i szukanie porozumienia są ważniejsze i przynoszą większą wspólną korzyść niż ślepy upór, ambicja i presja. Jako burmistrz z pewnością wybiorę współpracę w miejsce rywalizacji, tym bardziej, że w naszej lokalnej społeczności istnieją organizacje wnoszące do wspólnej puli unikalne kompetencje i pomysły. Etyka, współpraca, życzliwość – tego zamierzam strzec.
Program, który chcę Państwu przedstawić, opiera się na trzech wartościach. Jestem pewna, że podzielacie przekonanie o ich kluczowej roli dla naszego indywidualnego i zbiorowego losu. Bo te wartości to rodzina, bezpieczeństwo, rozwój. Bezpieczeństwo to nie tylko przekonanie, że żaden grom z jasnego nieba bezpośrednio nam nie zagraża, ale też poczucie stabilizacji życiowej. Rozwój zaś jest gwarancją bezpiecznego podążania w przyszłość. Rodzina to nasza podstawowa rzeczywistość, w której bezpieczeństwo organizuje teraźniejszość, a rozwój jest nadzieją dobrej przyszłości. Stąd moje hasło, którego sensem jest troska o dziś i o jutro naszej wspólnoty. W małych miastach nie ma wielkiej polityki. Jest praca i odpowiedzialna służba współobywatelom. Ja pragnę podjąć tę służbę dla Was. Lecz zmiana, dobra zmiana, zmiana oczekiwana i potrzebna jest w Waszych rękach. dwudziestego pierwszego października to Wasze dłonie postawią znak w miejscu, ku któremu chcecie podążać za swoim liderem. Jeśli to mnie obdarzycie swoim zaufaniem, mogę Wam coś przyrzec już teraz, dziś, ponieważ mam absolutną pewność, że tej obietnicy chcę i potrafię dotrzymać. Obiecuję Państwu, że żadne osobiste animozje, żadne personalne konflikty, przeszłe lub bieżące, nie wpłyną na moje merytoryczne decyzje na stanowisku burmistrza Chorzel. Nikt, żadna szkoła, przedszkole, instytucja pomocowa czy organizacja pozarządowa nie stanie się zakładnikiem moich uprzedzeń czy antypatii. To nie społeczność będzie służyć moim celom, ale ja będę najlepiej jak potrafię, w najlepszej wierze służyć jako gwarancja pozytywnej współpracy naszej społeczności. Nasze gminne publikacje nie będą opowiadać o mnie, ale o Was, o Waszych sprawach, talentach i sukcesach, smutkach i potrzebach. Tak postrzegam swoją funkcję jako liderki samorządu. Burmistrz to sprawny, kompetentny i życzliwy ludziom koordynator mniejszych i większych przedsięwzięć. Nie królowa, nie mędrzec, który nigdy się nie myli, lecz osoba zdolna słuchać, czytać, wnioskować i doskonalić się każdego dnia. Ja jestem taką osobą i będę waszą burmistrz, i jeśli mi zaufacie.
Merytoryczne założenia mojego programu będę przedstawiać Państwu na spotkaniach z wyborcami. Znajdziecie Państwo również mój program w internecie na stronie Facebook Weronika Zofia Wilkosz, Twoja Burmistrz oraz na profilu PiS Chorzele, a także w ulotkach kolportowanych przez Sztab Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Do zobaczenia dwudziestego pierwszego października przy urnach wyborczych.